Witajcie rodacy. Dziś mam dla Was test myszki Ravcore model Typhoon. Zapraszam do recenzji. Bardzo prawdopodobne jest to, że do tej pory pewnie nie słyszeliście nawet o takiej marce. Nic dziwnego, ponieważ dopiero w grudniu, a więc zaledwie parę tygodni temu dostępne były jej pierwsze modele. Co ciekawe, jest to polski produkt, tak więc tym bardziej jestem szczęśliwy, że mogę go Wam przedstawić. Mysz dotarła do nas zapakowana w pudełko ze średnio grubego kartonu, który jest pokryty w całości matem, a dodatkowo wiele elementów jest polakierowanych, więc mamy wrażenie, że jest to produkt z wysokiej półki. W zestawie z gryzoniem dołączono komplet dodatkowych ślizgaczy, matowy kartonik z podziękowaniem za zakup, małą naklejkę z logiem Ravcore, otwieracz do piwa, no i oczywiście samą myszkę. Zabrakło jedynie płyty ze sterownikami, ale chyba w dzisiejszych czasach to nie problem. Ravcore Typhoon został wykonany z tworzywa o czterech różnych powierzchniach. Grzbiet i przyciski główne zrobiono z plastiku pokrytego przeciwpoślizgową gumą. Boki wykonano z plastiku w stylu fortepianowej czerni. Warto tutaj zaznaczyć, iż nie pojawiają się na niej widoczne zarysowania i odciski palców. Na bokach znajdują się dodatkowe gumowe maty, które mają dobre właściwości przeciwpoślizgowe. Spód zaś zrobiono ze zwykłego plastiku. Znajdują się na nim cztery teflonowe ślizgacze i zapewniają średni poślizg z minimalnym efektem przyklejenia. Trzeba jeszcze zaznaczyć, iż wszystkie te elementy są bardzo dobrze spasowane ze sobą, a 180 cm kabel jest w oplocie. Dodatkowo mamy zestaw czterech ciężarków, które pozwalają każdemu dopasować wagę myszy do własnych preferencji w zakresie 130 a 160 gram. Ostatnim elementem myszki są cztery guziki dodatkowe. Te są wykonane z plastiku. Ogólnie myszka na żywo prezentuje się dużo ładniej niż na zdjęciach, no i mi taki agresywny wygląd bardzo przypadł do gustu. Nawet moja dziewczyna taki styl polubiła i jednoznacznie stwierdziliśmy, że warszawscy projektanci stylizowali się chyba na najnowszym Lamborghini. Tak więc jak prezentuje się w grach? Otóż mysz jest zaskakująco grywalna. Sprawdzony, leciwy sensor Avago 3050 działa prawidłowo i dość precyzyjnie. Nie gubi się nawet w bardzo dynamicznych momentach. Od strony technicznej więc jest dobrze, a od ergonomicznej? Cóż, tutaj zależy kto co lubi. Ja na co dzień używam Razera DeathAddera i muszę przyznać, że Typhoon trzyma się w ręku bardzo podobnie, więc dla mnie jest to kolejny plus. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, co gracz to inna preferencja, więc tutaj najlepiej samemu złapać myszkę w sklepie, no i zobaczyć, czy mu odpowiada. Jednak ja jestem jak najbardziej na tak.
Warto jeszcze zaznaczyć, że po ściągnięciu sterowników ze strony producenta otrzymujemy skromne oprogramowanie. Zawiera ono jednak wszystkie najważniejsze funkcje. Pozwala zmienić działanie wszystkich przycisków, można tu również zmienić czułość rolki, szybkość dwukliku oraz częstotliwość raportowania USB. Dodatkowo dano nam możliwość zmiany samego DPI od 250 do 4000. A jako że myszka ma 4 profile, to bardzo łatwo i płynnie jednym guzikiem na gryzoniu możemy zmienić sobie te wartości w locie. Fajnym również bajerem jest to, że możemy dowolnie regulować, jak myszka ma nam się świecić z palety RGB. Tak więc, czy ten produkt ma wady? Otóż jest jedna rzecz, która mnie denerwuje. Mianowicie, gdy pierwszy raz podłączyłem myszkę do komputera, miała ona normalny odgłos kliknięcia. Po 2 godzinach grania zmienił się i doszło takie dodatkowe puknięcie, a po 4 dniach doszło jeszcze skrzypnięcie. No, zresztą posłuchajcie sami. Gdy gramy, nie słyszymy tego, ponieważ albo słuchawki mamy na uszach, no albo głośniki nam zagłuszają myszkę. Jednak gdy przeglądamy strony internetowe, no to cóż, sami sobie odpowiedzcie, czy to by was nie irytowało. Muszę jeszcze tutaj doprecyzować, że te 3 odgłosy kliknięć są uwarunkowane, gdzie akurat przyciśniemy palcem. Wystarczy milimetr w lewo czy w prawo, a może akurat trafimy na zwykły odgłos myszki. Niemniej jednak takie coś nie powinno mieć miejsca, jak na produkt tej klasy, no i ceny. Reasumując, Ravcore Typhoon jest gryzoniem bardzo dobrym. Posiada szybki i sprawdzony sensor, miły dla oka wygląd, proste jednak posiadające wszystkie funkcje oprogramowanie, a w ręku leży doskonale. W grach sprawuje się bez zarzutów, Counter-Strike czy Quake to dla niego pikuś. Jedyną wadą jest dla mnie sam odgłos kliknięcia, który dzięki dodatkowemu puknięciu czy skrzypnięciu jest głośniejszy i nieprzyjazny dla ucha. Możliwe, że akurat to mi się trafił taki model, niemniej jednak taka wada nie powinna mieć miejsca, tym bardziej, że w dniu pisania tej recenzji mysz kosztuje 120 zł. Jednak na osłodę mamy dla Was wraz z firmą Ravcore konkurs, dzięki któremu możecie wygrać recenzowany model myszki. Wystarczy odpowiedzieć na dwa proste pytania. Jakie przyspieszenie ma myszka Ravcore Typhoon? 10G, 20G czy C30G? Pytanie numer 2. Słuchawki Ravcore Supersonic 7.1 są wyposażone w jaki rozmiar przetwornika? 50, 60 czy 70 mm?
Odpowiedzi przesyłajcie na nasz adres mailowy kontakt@graczofil.pl, wpisując oczywiście poprawnie odpowiedzi, jak i wasz nick z YouTube'a. Konkurs będzie trwał do 8 stycznia, no i rano skontaktujemy się ze zwycięzcą. Dodatkowo nagrodzimy jeszcze jednego szczęśliwca nagrodami pocieszenia w postaci koszulki, jojo, kartami do gry i smyczą. Oczywiście wszystko z logiem Ravcore. Zapraszam do udziału w konkursie, no i jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej produktów Ravcore, piszcie w komentarzach swoje propozycje. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!